Starszy kapitan Grzegorz Fleszar, zastępca komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Zgorzelcu. Około godziny pierwszej w nocy do stanowiska kierowania komendanta powiatowego P S P w Zgorzelcu wpłynęło zgłoszenie o pożarze śmietnika przy budynku Biedronka, w okolicy budynku Biedronki w Zawidowie. Więc dyżurny zadysponował najbliższą jednostkę O S P. W międzyczasie zaczęły też wchodzić kolejne formatki z informacją, że jest to pożar budynku, obiektu handlowego Biedronka. W tym momencie natychmiast zostały do tego zdarzenia zadysponowane siły i środki w większej ilości. Najbliższe jednostki O S P K S R G, zastępy Państwowej Straży Pożarnej ze Zgorzelca i z Bogatyni, a w kolejnej fazie również ciężkie samochody gaśnicze spoza powiatu, to jest Lwówek, Chojnów i cysterna z Bolesławca. W tej chwili na miejscu pracuje też specjalistyczny samochód z aparatami powietrznymi ze Złotoryi. Łącznie tu na miejscu mamy kilkanaście zastępów. Trwa akcja dogaszania i, i sprawdzania miejsc, gdzie ukryte zarzewia ognia pozostały. Niestety cały obiekt uległ spaleniu, gdyż w momencie przyjazdu pierwszych sił i środków na miejsce dach budynku stał już w ogniu. W kolejnej fazie doszło do zawalenia się tego dachu do środka. Działania w tym momencie prowadzone były z zewnątrz, z uwagi na zagrożenie dla ratowników było podawanych około dwunastu w jednej czasie, około dwunastu prądów wody jednocześnie i działania prowadzone były z zewnątrz. W momencie zgłoszenia w budynku przebywało trzech pracowników przygotowujących towar do e, otwarcia sklepu. E, Ci pracownicy podjęli próbę gaszenia tego ognia, tego śmietnika, niestety nieskuteczną, i po zauważeniu, że ogień przedostaje się przez część dachową, bo tak się rozprzestrzenił najprawdopodobniej od tego śmietnika na zewnątrz, yy, w część dachu. Yy, Po zauważeniu, że to zadymienie pojawiło się w sklepie, ci pracownicy na szczęście ewakuowali się cali i zdrowi yy, poza sklep, na zewnątrz yy, i przekazali też informację przybyłym na miejsce zastępom Straży Pożarnej, jak to w pierwszej fazie wyglądało.
Okej. Wiadomo, jakie straty szacowane są, czy jeszcze za, za wcześnie?
W tej chwili jeszcze za wcześnie, na pewno są to potężne straty, bo cały towar, który był z, na sklepie, uległ zniszczeniu. Do tego mamy zniszczenie całkowite budynku.